Hej, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z haulem lumpeksowym. Ten haul będzie podzielony na dwie części, pokażę Wam go w dwóch filmach. Stwierdziłam, że wolę nagrać dwa krótsze filmy niż jeden taki mega, mega długi, żebyście się nie zanudzili na śmierć. Także przychodzę do Was z pierwszą częścią moich ubrań i mam tutaj parę ciuszków. Także jeśli jesteście zainteresowani tym, jak ubrania wyglądają i jak będą się prezentować na mnie, to zostańcie, bo będziemy oczywiście je przymierzać. Postaram Wam się też powiedzieć mniej więcej, jak to wyglądało cenowo, ale ja byłam tak naprawdę na zakupach dzisiaj i zapłaciłam 75 zł i byłam w dzień wyprzedaży, w którym za te ubrania zapłaciłam 7,50, także mogę Wam ewentualnie powiedzieć, co kupiłam w danym dniu. Zacznę od takiego topu, staniczka, nie wiem właściwie jak to nazwać. Tego nie będę Wam pokazywała na sobie, bo jest to naprawdę mega, mega przeźroczyste. Jest to taki staniczek, którego nie mogę znaleźć w początku. A dobra, tutaj tak to wygląda. Jest to taki koronkowy biały stanik, który naprawdę uważam, że jest mega uroczy i mega mi się spodobał. Ja w ogóle nie mam problemu z kupowaniem staników w lumpeksach. I wygląda on tak. To jest taki topik tak naprawdę. Tutaj ma z tyłu zapięcie, jest bardzo ładny, mogę powiedzieć po prostu. Bardzo mi się spodobał i będę sobie go nosiła nawet jako piżamkę. I jest naprawdę słodki, myślę. Myślę, że za taki top w sieciówce musiałabym zapłacić około 40-60 zł, tak stawiam, ale też nie jestem pewna. A ja za niego zapłaciłam w dzień wyprzedaży jakąś złotówkę max, nawet chyba nie. To jest takie leciutkie, że myślę, że z 50 groszy za to zapłaciłam. To jak chcę 7,50, to te 50 właśnie chyba zapłaciłam za ten topik. Kolejna rzecz jest to bluzeczka. Takiej bluzeczki mi ogólnie brakowało. Nie wiem, co to jest za firma, jest w rozmiarze XS. Jest to taka bluzeczka z rękawem 3/4. Ma bardzo fajny materiał, rozciąga się, no trochę jest zgnieciona, ja jeszcze ogólnie tych rzeczy nie prałam. I wygląda tak. Tutaj ma taki dekolt i oczywiście pokażę Wam zaraz, jak to będzie wyglądało na mnie. Bardzo fajny materiał, myślę, że fajna na wiosnę, na lato w jakieś zimniejsze dni, ale myślę, że będę ją też nosiła na przykład zimą. Na to jakaś kurteczka i myślę, że będzie bardzo fajnie wyglądało. I tą bluzeczkę również kupiłam w dzień wyprzedaży. Tutaj mam spodenki, które także kupiłam w dzień wyprzedaży. Są to spodenki do spania. Kupiłam je właśnie z myślą o spanku. I są to takie spodenki, do których był stanik, ale stanik mi się nie podobał. O, wyłapało. Tutaj ma taką kokardkę. I tak one się prezentują. Oczywiście pokażę Wam zaraz na mnie.
Na gumeczce, bardzo wygodne, bo przymierzałam, więc na pewno będę w nich chodzić. Kolejna rzecz to spodnie. Jedyną wadą tych spodni jest to, że one tutaj mają taką nitkę. Nie kupiłam dzisiaj, czyli w tym czasie, gdy zapłaciłam 75 zł. Dzisiaj jest czwartek, więc było 40 zł za kilogram. Tak mi się wydaje, że z tego co widziałam to 40 zł. To są spodnie z wysokim stanem. Mają naprawdę wysoki stan, mega wygodne, rureczki. Mają ważne dla mnie, mają fajne kieszenie. I one są z H&M-u w rozmiarze 34, także mój rozmiar, wszystko się zgadza, H&M 34, także w porządku. Zawsze w H&M mam rozmiar 34. Kolejne rzeczy to są bluzy. Bluza to rzecz, która zawsze po prostu mi brakuje w szafie i chciałam po prostu taką najzwyklejszą bluzę zakładaną przez głowę i znalazłam w lumpach. Ją też kupiłam dzisiaj, czyli gdy 40 zł za kilogram było. Jest to najzwyklejsza szara bluza, ale jest naprawdę mega fajna, jest mega przede wszystkim taka mięciutka, więc na pewno bardzo fajnie będzie mi się ją nosiło. Jak widzicie, metkę ma odciętą, więc nie wiem, co to jest za firma. Stawiam, że to będzie rozmiar 36, ale jest taka oversize'owa, także to mi się mega spodobało w tej bluzie. Fajny dekolt, bardzo miękka, także na pewno będę ją nosiła dosłownie we wszystkie pory roku. I ostatnia rzecz już tak naprawdę. Jest to bluza. To będzie naprawdę mega, mega szybki haul. Jest to bluza z kapturem, czarna, i bluzy ja nie miałam dosłownie żadnej u siebie w szafie. I akurat jeszcze trafiłam na czarną, fajną z kapturem z firmy Studio Basic, nie wiem co to jest za firma. Ma tutaj takie sznurki, dzięki którym można sobie tutaj regulować ten kaptur. Na zameczek zwykła czarna. I na pewno ją będę nosiła, fajna taka do zarzucenia nawet na jakieś chłodniejsze dni. Ja słuchajcie, nawet zimą czy jesienią po prostu jak u mnie w domu jest chłodno, to nie miałam po prostu co na siebie zarzucić. Czy po prostu wiecie, jak jest jakiś chłodniejszy wieczór i mam krótki rękaw, chcę po prostu ubrać coś na wierzch i nie miałam takiej bluzy nawet po domu, którą bym sobie zarzuciła na siebie i sobie w niej chodziła. I myślę, że zakup idealny. Ja za tą bluzę około 10 zł zapłaciłam, także myślę, że niedużo. I to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że taki krótki haul Wam się spodobał, że rzeczy Wam się spodobały. Dajcie znać, która najbardziej. I widzimy się już niedługo w kolejnym haulu lumpeksowym, bo tak naprawdę w drugiej części. Więc do zobaczenia.